Dzień dobry, kolejny odcinek serii z gry Stick RPG Complete. Tak jak widać, ponad 213 tysięcy dni. Oczywiście zdecydowana większość zdobyta poprzez automatyzację, poprzez używania makra, Micromouse Macro bodajże tak to się dokładnie nazywa, jakby to oprogramowanie, które używam do automatyzacji właśnie wykonywania tych dni. I jako że dość dużo dni minęło, to przy okazji pokażę, jak to wygląda już, jeżeli chodzi o takie elementy rozszerzonego gameplayu. No bo jeżeli chodzi już o tą najważniejszą, jakby powiedzmy najbardziej podstawową wartość fikcyjnych dolarów, no to oczywiście tutaj już mówimy o zgliczowaniu znaczniku not a number, więc raczej tym nie będziemy się już zajmować, bo właściwie nie ma czym. Ten znacznik jest po prostu zgliczowany i oczywiście mógłbym jakoś, powiedzmy, balansować to, cofać tą wartość, gdzieś ją transferować, żeby powiedzmy ona dalej jakby mogła rosnąć do pewnego momentu i potem ją znowu redukować, ale stwierdziłem, że po co, skoro właśnie są te rozszerzone elementy gameplayu, w których można właśnie tamte rzeczy robić, a w samej grze po prostu ten znacznik już z nami zostanie. Indeks w stick stocku. Wartość tutaj może za wiele nie mówić, natomiast przedstawię ją bardziej w ramach rzędów wielkości, więc tutaj jest to około 6e451. Bardzo duża już wartość, powiedzmy, ponad 300 rzędów wielkości większa niż Google chociażby. Oczywiście tak mniej więcej w sporym uproszczeniu, bazuję tutaj tylko na rzędach wielkości. Natomiast raczej już w kolejnych takich podsumowaniach, zestawieniach też już pomału zacznę pokazywać to właśnie bezpośrednio z notacją wykładniczą, tudzież upraszczać te punkty, tudzież, to znaczy redukować ilość punktów i zwiększać wartość pojedynczego punktu, tak, czyli właśnie te wartości relatywne, o których mówiłem wcześniej. Też planuję wprowadzić alternatywne zestawienia historii aktywów, gdzie będziemy mieli pełną dokładność, czy też wizualizację chociaż tej dokładności dla dużo większych liczb oraz też zestawienia, gdzie będzie sama notacja wykładnicza. Możliwe, że jeżeli seria dalej będzie kontynuowana, to oczywiście też to będę pokazywał w przyszłości, jak to w praktyce będzie wyglądać. Natomiast teraz kolejny element rozszerzonego gameplayu, mianowicie konto w drugim stickowym, stickmanowym, można powiedzieć, banku. Stickman Second Bank tak się prezentuje.
213 200 dni, czyli podsumowanie statusu podobne jak w przypadku stick Indexu, no bo tutaj też będą podsumowania co 200 dni. Natomiast zasady oprocentowania są troszeczkę inne, jeżeli chodzi o no i też kilka innych parametrów też inaczej jest tutaj liczone, mianowicie jednostki mają inny stosunek do fikcyjnego dolara, inny niż w przypadku stick Indexu. Tutaj jest stosunek 1 do 1, a nie 1 do 100 jak w przypadku stick Indexu, czyli jedna jednostka to po prostu jeden fikcyjny dolar, na podstawie tudzież bezpośrednio z gry Stick RPG Complete, zależy, jak to definiować. Przewidywane oprocentowanie wynosi od 100% do około 1000 mniej więcej w ciągu 200 dni. O, tutaj znowu widzę, że kolejny błąd. W każdym razie generalnie i tak jest to dużo wolniej, znacznie wolniej niż w przypadku podstawy gry, ponieważ kiedy zrobiłem jakby symulację 200 pozycji, gdzie każda pozycja interpretowana była jako jeden dzień, dla wzrostu od 0 do 5%, czyli mniej więcej to, co jest właśnie w grze, to okazywało się, gdzie uśredniłem kilka wyników, to okazało się, że ta wartość oscylowała między 10 tysięcy procent a 14,5 tysiąca procent. Czyli po prostu był to wzrost ponad stukrotny do ponad 100, około 40 razy. Więc w przypadku od 100 do 1000% będzie to redukcja ponad dziesięciokrotna. Tak, więc to znaczy no w przypadku tej pierwszej wartości stukrotna, natomiast w przypadku tej maksymalnej jest to już no, jakieś tam 14 razy, powiedzmy tak dokładniej licząc, bo tak naprawdę ta końcówka, te 500%, 14 500%, no to też już było przy takich naprawdę top of the top wynikach, tak, więc tutaj też raczej to uśredniając, to możemy mówić, że mniej więcej 14 razy mniej. I tak na tyle, na ile już powiedzmy sprawdzałem, jak to będzie się prezentowało w przyszłości, to te wartości będą na tyle szybko przyrastać, to tempo przyrostu będzie na tyle duże, że tutaj zdecydowanie tym bardziej będę musiał się posłużyć w przyszłości właśnie notacją. Natomiast będę też tworzył takie, myślę, dość ciekawe w tym kontekście porównania między wzrostami w stick Indexie, gdzie ta wartość może być redukowana w zamian za tempo przyrostu, które stale zwiększa się, w kontrze do tego, co widać tutaj. Czyli to konto fikcyjne w Stickman Second Bank będzie miało ten zakres oprocentowania stały i on na ten moment jest dużo większy niż w przypadku stick Indexu, jednakże, no i też od wartości bazowej póki co jakiej zaczynamy, no to jest ona dużo mniejsza, jednakże trzeba pamiętać, że w długim terminie, jeżeli będę zwiększał ciągle oprocentowanie w stick Indexie poprzez ten fundusz przyrostowy, czy tam wzrostu rynku, prawda, no to w pewnym momencie też ten zakres oprocentowania będzie dla stick Indexu większy. Jednak z drugiej strony nadal będzie dochodziło do redukcji tych aktywów co jakiś czas na poczet właśnie wzrostu, jeżeli będę dokonywał takich transferów, tak? Gdzie w przypadku właśnie konta w Stickman Second Bank nie będzie to możliwe. Więc też to będzie można zestawić. I też taka ciekawostka, ten ponad miliard jednostek, czyli ekwiwalent tych fikcyjnych dolarów pobranych bezpośrednio z gry, został wygenerowany tylko na podstawie pensji prezydentury. Postaram się informować o kolejnym progresie potencjalnie, zwłaszcza właśnie tych elementów rozszerzonego gameplayu w przyszłych materiałach, o ile seria będzie kontynuowana. Dziękuję za obejrzenie tego materiału, życzę wszystkiego dobrego i miłego dnia.